Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Minecraft minigierki. Dzisiaj pogramy sobie w Elytrę, jak to się to tam wymawia, nie jestem pewien, czy dobrze. Ale giera świetna, cudowna, uwielbiam, może nie uwielbiam, ale bardzo mi się podoba, jest bardzo super i zaraz sobie kasznę, to tylko wyłączę mikrofon na chwilkę. Dobrze, już jestem. Tak, gierka świetna, poczekamy, aż ludzie sobie przejdą. Ogólnie chodzi o to, że na 1.9 jest elytra i sobie lecimy, lecimy. O, żeż kurde. A to jest fajne. I co teraz? Tutaj, tutaj, tutaj. A. Ciekawe, czy da się tutaj zwolnić. Na razie lecę tylko i wyłącznie tak. Okej, da się zwolnić, da się zwolnić, da się zwolnić, to dobrze. W tamtą stronę miałem lecieć. O, żeż kurde, to żem se poleciał w złą stronę. Ale giera naprawdę świetna. Na pewno będzie jeszcze parę z nich i odcinków. Znalazłem tak. Stwierdziłem, że sobie poszukam. Jest ta elytra, nie ma żadnych gierek, to sobie poszukam. I znalazłem tutaj taki serwer. Nie wiem, czy to już mówiłem, czy nie, ale nie jestem jakiś super w to. Ale jest za to bardzo fajne. I próbuję zwolnić, a nie dam rady. Lecimy. O dobra, zwolniłem, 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 zwolniłem. Trzeba lecieć za lawą. Okej, za lawą. Lawa pokazuje, gdzie mam lecieć. Kurde, za bardzo w dół poszedłem. Na F1 lecimy. W sumie jestem ciekaw, czy tak będzie lepiej. Na F1, bo jeszcze w sumie nie próbowałem na F1 lecieć. Kurde, kurde, kurde. Moja myszka jest zbyt wolna. Prawie sobie tylko podkładkę na szybko. Pod myszkę. I lecimy kolejny raz. Byłem przy drugim. W sumie tej mapki jeszcze nie grałem. Nie grałem też w sumie za wiele mapek. Tej mapki jeszcze nie grałem. Grałem w sumie większość z tych prostych mapek, co tutaj są, bo tu jest dość sporo mapek. To w sumie między innymi dlaczego zaczynałem już prawie jak miałem wejść do gry. Dlatego, że strasznie dużo trzeba czekać, żeby dostać się do gierki. 100 sekund ponad.
O dobra, zwolniłem się. 100 sekund, chyba 120 to są 2 minuty. Dlatego stwierdziłem, że nie ma sensu. No, leć, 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 leć. Jestem za wolny, nie dam rady. Ale już tak daleko. Trzeba czekać 2 minuty na to, żeby się załadowało. A tu na razie nie ma zbyt dużej ilości osób. Kurde, jakbym szybciej pociągnął do góry. Nie ma tu jak na razie zbyt dużej ilości osób, więc tak jakoś trzeba czekać. Podejrzewam, że po prostu jak będzie więcej osób, to tam czas się zmniejszy, ale... Bo na przykład wiele razy po prostu sam tu grałem ostatnio. Ten hitbox musi być dość duży. Bo ciągle wydaje mi się, że tam nie uderzyłem, a uderzam. Ten hitbox musi być naprawdę dość spory. Okej, w lawę wleciałem teraz. Pasuje mi tu zwolnić, zwolnić, zwolnić. O Jezus, Jezus, Jezus. Zwolniłem, jest dobrze. Teraz nie mogę za bardzo zwalniać. No, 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 no. Lecimy, lecimy, lecimy. Mam więcej speeda. Lecimy, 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 lecimy. Dół, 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 dół. Tutaj. Aż się normalnie przysunąłem do monitora, żeby więcej widzieć. Szybko, szybko, szybko. Dobrze. Lecimy, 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 lecimy. Nie, już to było trzecie kółeczko. A może i bym to nawet skończył. Nie, to jest zło. I teraz nie przeleciałem przez drugie kółeczko. Kolejne zło. Pewnie tego nie zakończę, już pewnie się czas kończy. Bo tu ogólnie nie widać czasu, ale jest czas. I ogólnie to jest tak, że jak ktoś skończy, to ten czas się tam skraca, a jak ktoś nie skończy, to po prostu jest jakiś tam długi czas na to, żeby to zakończyć. Kurde. Trzeba się skupić, mniej gadać, skupić, mniej gadać, skupić. No i nie skończyłem, no żeż kurczę. Ale mapka bardzo fajna. Polecam. No to tak, teraz wywala nas do huba. Sobie idziemy na racing. A wejdziemy sobie tutaj. Zagłosujemy na... Dajmy na extreme. Nie no, żartuję sobie. Zapomniałem, że ja już nie mogę głosować. O mój Boże. Jestem tylko ja. Będę miał najśmieszniejszą mapkę. Okej, okej. Dlaczego by nie? Przecież ja jestem ten najlepszy. Lecimy sobie, ale giera naprawdę świetna.
I przepraszam troszeczkę za mój głos, nie wiem, po prostu mam troszeczkę mnie gardełko boli. A tutaj wchodzimy w tą wielką dziurkę. Zabrzmiało to źle, ale wchodzimy w dziurkę. Ale kurde, nigdy nie zauważyłem tego, ale jakie tu są dźwięki świetne do tej elytry. O mój Boziu, to jest normalnie świetne. Aż się nie spodziewałem, że takie super dźwięki będą. Jeszcze mam 50 sekund. No ogólnie to wam od razu wszystko powiem. Tutaj jak klikniemy, to mamy tutaj rangi, którą możemy odblokować za punkty, które dostajemy po przejściu gry. Tutaj wołtujemy, na co już zagłosowałem, te wszystkie mapy tam były. Tutaj mamy wszystkie rzeczy, które odblokujemy dla siebie, tak czysto kostiumowo na serwerze. A tutaj czy widzimy, czy nie widzimy innych graczy i że jestem sam na najtrudniejszym mapie. Co ja zrobiłem, ale jestem debil. <clears throat> No nic, trzeba będzie jakoś przez to przebrnąć. 5, 4, 3, 2, 1. Najtrudniejsza mapa. To jest to, co... Jak ktoś zna takiego youtubera jak Hunter Bright, to widziałem tą mapę u niego. Koszmar. Mamy 2 na 2, żeby przelecieć przez dziurki i to jest taki spadek w dół, w dół, w dół, w dół, w dół. Tak? To jest to. Ogólnie trzeba coś takiego zrobić. Mam jedno. O, mam jedno. A, że jedno zrobiłem, to jest normalnie szok. Kurde. F1. No nic z tego nie będzie chyba. A sobie polecę w dół. Cium. Aha, i tak to wygląda. No to raczej tego nie przejdziemy. Przynajmniej ja tego nie przejdę. Zbyt szybko. No nie, no nie, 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 nie. A już to przeszedłem.
Nie, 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 nie. Nie, a już byłem tak daleko. Dlaczego? To jest złe. To jest złe, ja wam to mówię. I nie powinniście w to grać, bo to jest głupie i ma wszy na pępku. Tak, kto ogląda youtuberów minecraftowych i tak dalej, ten wie, od kogo to wziąłem, kogo ja oglądam. No nie, no, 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 już byłem tak daleko. Dlaczego? Dlaczego, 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 dlaczego? I teraz powiedzcie mi, jak ja zlecę tam na sam dół, to jak ja mam się wybić do góry, tak, żeby przejść przez te kolejne? No, zróbmy tak. Zróbmy tak. No i nie da się. To jest niemożliwe. Kto w ogóle tą mapę wymyślał? To miał pewnie nie po kolei w głowie, że coś takiego się w ogóle da przejść. Albo pewnie wymyślił, a sam nie dał rady przejść, stwierdził, no to będzie świetna mapa. To jest takie zło. Zło, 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 zło. I dlaczego ja się pytam? Ja to muszę robić. Sam sobie to dałem, no dlatego. Poniekąd. Nie, no nie, no nie, no nie, no nie. Nawet mi się lighter nie włączył. No. Bzy, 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 bzy. Powiedzcie mi, jak ja to mam zrobić, żeby to normalnie tam wlecieć, żeby przelecieć na sam dół, a potem jeszcze się wybić do góry. No to jest niemożliwe. Niemożliwe. No ale to jest niemożliwe. To kto w ogóle to wymyślił, się nie da tak. Nawet tak ledwie daje radę. No to jest niemożliwe. No i proszę. Proszę, nie ma. Koniec. Idziemy na kolejne. Już nie zrobię drugiego tego samego błędu. Ale zagłosuję sobie na przykład na tą The End. Proszę bardzo.
Jo, lecimy na lejtrze. Ale tu są świetne dźwięki do tego zrobione. Nie no, tego się nie spodziewałem, że to będzie aż tak świetnie zrobione. Lecimy, lecimy, lecimy. O, a dzisiaj jest czwartek, muszę pamiętać, że będzie nowy odcinek mojego ulubionego serialu. Serialu, w sumie to nie jest serial, to jest anime. Nowy odcinek. Ale to normalnie, aż jestem ciekaw, co tam będzie. Oby tylko nie było tych durnych historyjek, jakie są ostatnio. Bo to wam powiem, oglądam sobie Naruto Shippuden, teraz wychodzą nowe odcinki, ale to jest koszmarne, dlatego, że normalnie robią teraz jakieś głupie opowieści. Zamiast dać to, co jest normalnie w fabule, to jakieś durne opowieści, że to się działo wcześniej. Jakby nie mogli tego zrobić po tym, jak już skończą główną fabułę. To mnie naprawdę bardzo wkurza, ale oglądać obejrzę, bo i tak ciekawe jest. Mimo iż trochę denerwujące. Ile mamy czasu? 24 sekundy, 23. Myślę, że sobie jeszcze zrobimy tą jedną rundkę i... O tak, The End wygrało. Tą jedną rundkę i potem sobie przestaniemy grać. Będzie odcinek taki 15-minutowy. To będzie, myślę, że dobrze. Jedna sekunda i zaczynamy. Ciekawe, jak to wygląda. A to jest ten taki trudny. Okej, ale jego znam, wiem, o co w nim chodzi i sobie go idziemy i zrobimy, bo on jest fajny, ale trudny. To jest prosto, w lewo, w prawo, potem prosto, kwadraty i w dół pod ziemię. Prosto, w lewo, prawo, prosto. Kurde, uderzyłem, a potem te kwadraty i potem będzie w lewo, a potem jak będzie w lewo, to będzie pod ziemię. O, dobrze, dobrze jest, że mnie trochę wybiło, bo straciłem trochę momentum. Speeda. Dobrze, że słyszę, bo tak to bym nie wiedział, że to... No, myślałem, że za wysoko polecę, chciałem podlecieć trochę, zrobić kółeczko, żeby się spowolnić, żeby przelecieć przez to, no ale mnie nie wyszło. No nie, znowu, gdzie to jest?
Dobrze, lecimy. Chcę wam przynajmniej pokazać tą część pod ziemią, która jest dość trudna. Przylatujemy. Tutaj. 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 Kurde. Tam trzeba spowolnić się, okej. Bo tam już idziemy pod ziemię. W sumie jedyny w sumie największy problem co mam z Elytrą, to jest to, że czasami mi się czanki dobrze nie ładują i na przykład gdzieś, gdzie powinno być kółko, a ja jestem na przykład tak jak teraz od tego kółka, to go nie widać. To jest mój największy problem. Bo to, że jestem lamą, to ja wiem. To, że ja jestem lamą, to ja wiem. Tego to mi nikt nie musi mówić. Sobie tutaj przejdziemy w dół. Dostaniemy boosta. Przelatujemy tutaj. Przelatujemy tutaj. Teraz tu, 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 tu. I teraz jeżeli nam się tylko uda, jeżeli nam się tylko uda, nie uda nam się. Bo tu chyba, z tego co pamiętam, że dostaniemy boosta. Tak, i wtedy już będzie prosto dolecieć do końca. A tu już byliśmy prawie przy końcu, zostało chyba 3 czy 4. To wystarczyło, że wylecielibyśmy do góry i potem byśmy zobaczyli diamentową obręcz. Bo diamentowa obręcz taka mniej więcej jak ta, to jest koniec. Tak, teraz możecie potem wiedzieć, że już byłem przy końcu choć raz. Widziałem ten koniec przynajmniej. Nie, ale przeszedłem parę mapek, tylko że głównie jak przechodziłem, to były te prostsze, a te trudniejsze to dopiero też widziałem, niektóre przechodziłem. No, tak jak widzicie, mój problem, czanki się nie ładują. Znaczy ładują się, ale zbyt wolno. Kurde, a już niewiele brakowało. A tam nie mogę zwolnić, w sensie nie mogę się uderzyć o to kółko i przelecieć potem w dół, bo nie wiem, czy będę miał wystarczającą szybkość. Tu jest ok, tu wiem jak robić, tu już mam wszystko opanowane. Wchodzimy sobie tutaj. Kurde, nie, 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 nie. No to jest złe. To jest złe, że nie mogę tego przejść. I trzeba będzie przejść.
W sumie to myślę... Miałem powiedzieć, że może mi się uda tym razem. Ale nie udało się. Tak, tu będzie kolejna minigierka. I w sumie tak jak teraz nagrywam odcinki, to nagram sobie jeszcze jeden z tego. Tak, na wszelki wypadek. A w sumie muszę pamiętać, żeby nagrać jeszcze... Czy będzie jeszcze jeden z Elytry. I potem jeszcze przynajmniej dwa odcinki muszę nagrać. Dobra. To w takim razie dziękuję wszystkim za oglądanie. Mam nadzieję, że się podobało. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. I do zobaczenia w kolejnym odcinku.